Witam, tu Aristejo. Zmierzmy się w kolejnej planszy, tym razem na terenie wulkanicznym. Go. Tak. No nic, damy radę. Go. To trzeba będzie szybko zbudować. Tak. To rozbuduj. Tutaj szybko pozyskam mnóstwo drewna i muszę zrobić drogę do kluczyka. Okej. Okej. Jeszcze to. I będzie woda. Jest, dobra. Teraz to trzeba zgasić. Kluczyk mam. Tu będzie żywność. Tu... O, tu muszę się dostać. No niestety, na razie nie mogę nic więcej zrobić. Brak mi wody. Okej, i teraz tak, to trzeba rozebrać. To trzeba będzie ugasić. Tu drzewo. Pozyskamy, jest dużo drzewa, naprawdę dużo. I tu będzie żywność. Okej. O, i to zbudujmy, żeby moi ludzie nie musieli tak daleko chodzić. Tylko, o, wolny człowiek się pojawił. Żywność, woda. Ja tą wodę zużyję, o, na to. Tylko że najpierw muszę się tu przebić, więc czekamy na lepszy czas. O, jest, dobra. A, woda, jest, dobra. Tu się przebijamy. Okej, tu jeszcze trochę. Aha, to trzeba zbudować. Tak, nie wystarczy ugasić, jeszcze trzeba budować. Tu jeszcze. O, tu są jeszcze jakieś drzewka. Tylko czemu nie mogę do nich się dostać? To zbudujmy, tak, to na pewno przyspieszy. Tu ugasimy. Aha. Złoto. Aha, muszę najpierw to ugasić. Dobra, czekamy. Czemu się nie mogę do tego dostać? Aha, żywności nie mam. Tak, wszystko jasne. Deski pierwsze, które się pojawią, idą na to. Okej. To, tu trzeba zgasić. Czekamy na... O, tu jest żywność. Buty, no, nareszcie. Dobra, i ścinamy drzewa. I złoto pozyskujemy. Trzeba się tu przebić do kopalni złota. O, to trzeba będzie szybko rozbudować. Tak. No, gaśmy tutaj. To właśnie też trzeba by zgasić. Dobra, buty, buty, dobra, jest. Deski są. To może rozbudujmy to. Złoto jest mi potrzebne i żywność. Nie mam... Aha, gaśmy to, dobra. Jest żywność. To będzie pewnie za mało, ale razem z tym i butami. Aha, złota nie mam. Dobra.
Tak, woda. Tu jest drzewko, o właśnie. Żywność, żywność. No to możemy zbudować. Jest żywność, dobra. I przebijamy się. O, to jeszcze. Czego nie mam? Chyba dojście trzeba załatwić pierw. Dobra. Tak. To ugasimy. Jest, dobra. Deski. Ja bym proponował to rozbudować jeszcze. I to też właściwie. Ale to za chwilę. Może pozyskamy gdzieś jakieś drewno. O, to, to. Tu bym mógł w to iść, tylko że nie ma złota. Aha, złoto jest tu i tu trzeba je pozyskać. Dobra. To. Buty by się przydały. Tak. To może już zacznijcie się tym zajmować. Okej. Tak, deski. Czekamy na deski, ale złoto możemy już pozyskać. Bardzo chętnie. O, są deski. Woda. To trzeba będzie rozbudować, ale najpierw może to. A, to trzeba odbudować. 3 deski są potrzebne. Dobra, idźmy w tą stronę. Kamień, dobra. Deski, deski, woda jest, dobra. Żywność, deski, żywność. To ruszy, dobra. O, buty. I tu idziemy w tą stronę. Żywność jest potrzebna. Tak, tu musimy gasić. Tak, o, to, dobra. To, dobra. Tu zgasimy. Tu bym się chciał przebić. Owszem, deski, dobra. Tak, rozbudujemy to. To też. To też. Żywność i złoto. Żywność już mam. Tu też. Złoto. No to czekamy na tego. Tak, pozyskajmy, pozyskajmy. Aha, tu trzeba będzie w tą stronę iść, dobra. Tak. Tu jest coś, no, farma. Tak. Złoto, tak, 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 tak. Żywność. O, to zgaśmy. To można zlikwidować. To. Tu bym chciał... Aha, deski są już, dobra. Ale ja najpierw bym wolał zużyć na budowę tego.
Chociaż tu możemy zrobić, dobra. Tak. Tak. Farma, dobra. Żywność. Żywność. Tu nie mogę jeszcze. Tu brakowało robotnika. O, buty, buty, dobra. Jeszcze trochę wody. Chociaż wodę już chyba nie muszę zbierać. Muszę pamiętać, żeby nie wysyłać ludzi. To by było dobrze. Aha, są deski, dobra. Buduj to i tu przejście. Żywność, złoto. O, dobra, żywność. Buty by mi się przydały już. Tak, tak. Może zatrzymajmy czas. Okej. To się może przydać. Czego mi żywności? To trzeba będzie szybko rozbudować. O, są deski, dobra. Dobra, to rozbudujmy. To. Tak, tak. O, to będzie szybciej z tym. Praca szła. Okej. To. Aha, żywność, dobra. Tu trzeba się przebić. Tu trzeba coś zbudować. Buty, buty są buty. No. To też. Deski. Na to nie mogę sobie pozwolić. To mogę, to mogę. To mogę. Postawcie to. Złoto. Złoto, dobra. To się przyda. Aha, to. Dobra. To trzeba rozebrać, ale nie mam złota i żywności. To bym chciał rozbudować. O. Jest. To też. To też. O, tak, tak. Złota brak. Tu jest złoto. Tak. Ruszyło. Dobra, to też. To jeszcze się trzeba przebić. Złoto. Czekamy na złoto. To tak, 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 tak. Okej, buty, buty, buty. Jest. To, żeby przyspieszyć. No i zaliczona misja. Tak. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Spotykamy się w kolejnym. Trzymajcie się.